Tymczasem stare wątki nie dają sobie zapomnieć. Konkretnie Wero z Kamilem.
Nie wiem, czy zauważyłaś, ale podchodzę do ciebie, zaczepiam cię, obejmę cię, pocałuję cię w głowę, e, zrobię coś dla ciebie dobrego, zapytam się ciebie, czy coś ci jest potrzebne.
No. Tak.
E, staram się, żebyś się czuła tutaj dobrze i wydaje mi się, że adoruję tylko ciebie. A ty, a ty w, mo- w moim kierunku nie robisz nic.
No, a teraz... No dobra, ale teraz właśnie druga kwestia.
I mało tego, przed położeniem się, nie wiem dlaczego, ale zaczęłaś mi mówić o tym, że, e, że tobie w tej parze jest dobrze, że między tobą a Kubą nic nie ma, że po prostu się lubicie i tak dalej. No to skąd pomysł na buziak?
No dobra, ale poczekaj.
No ale to po, no odpowiedz mi na to pytanie.
No tak, ja powiedziałam, że...
No, po, no ale odpowiedz mi na to pytanie. Skąd pomysł na buziak?
O Jezu, ale po pierwsze to nie podnosi na mnie tonu, ponieważ ja z tobą rozmawiam normalnie. A po drugie, dla mnie to jest wszystko takie za szybko i dla ja czuję taką wywieraną presję. Bo na przykład my się poznaliśmy na początku, było fajnie, mega vibe i w ogóle rozmawialiśmy sobie i było mega przyjemnie.
No. No. Mhm. Ty czujesz, na, że ja wywieram na tobie presję, tak?
A potem z czasem było właśnie takie, nie wiem, e, kochanie, tutaj słoneczko.
Że co?
Jakby jest to miłe. Ja jeszcze nie jestem do niego na tyle przekonana, żeby, nie wiem, przytulać się w łóżku, e, jakieś buziaczki, jakieś kochanie, słodzinko. No, dla mnie to jest za szybko. Czuję się cały czas w jakimś stopniu trochę obserwowana i tak jak, nie wiem, porozmawiam sobie z Kubą, to ja czuję, że ty od razu patrzysz i, i wiesz, i będziesz na mnie zły, będziesz tutaj fochę strzelał i patrzył się na mnie jakoś dziwnie.
Nie.
Mnie się to na przykład po prostu nie podoba i odpycha mnie to troszeczkę. Um, no i tak.
W porządku.
I to jest to. Jest to. Czuję się taka zmieszana po prostu. I za dużo o tym myślę.
No dobrze, rozumiem. No. Ja tak jak mówię, ja staram się cały czas, żebyś zauważała to, co wszyscy zauważają, e, jakie są moje intencje w stosunku do ciebie.
No ja to widzę, ale ja też potrzebuję czasu.
Ale jeżeli uważasz, że posuwam się za szybko, że powiem ci słoneczko czy kochanie, no to a ciebie to rusza, no to okej, no dobrze, nie będę tego robił.
No.
Luzik. Okej? Piątka.
Na pewno?
Tak. Ja chcę, żeby Wero myślała o tym, że jesteśmy w delikatnym zawieszeniu. Poza tym wpadła mi w oko nowa uczestniczka. Także na pewno będę chciał poznać ją troszeczkę lepiej.